A? Co?
Pusto jak zwykle.
Chciałaś coś?
Chciałabym wiele rzeczy, ale teraz chciałabym wiedzieć, czy może widziałeś naszą bibliotekę na nogach? No mózg na sterydach, z dołem nudziarza.
W sensie Julkę?
Jak ty na to wpadłeś?
Starałem się.
I to mnie przeraża. Więc co?
Nie.
Dziwne. Powinna już tu być. A gdzie twój dietetyk?
Nie za dużo tych skomplikowanych zagadek?
Nie chcę cię zasmucić, ale to nie jest skomplikowane.
Nie znam odpowiedzi.
Mówiłam o Jurku.
A, tak myślałem. A czemu dietetyk?
Rozumiem, myślenie nie jest twoją mocną stroną. A kto nas zmusił do diety, bo zżarł całe zapasy na tydzień?
A, jego też nie widziałem.
Musimy znaleźć Julkę.
Ja nie muszę.
Musimy, musimy!
Ajajajajaj. Co tu się dzieje?
Książki. Te same, których tak usilnie próbujesz unikać. Ludziska, piszcie w komentarzach, która z naszych dziewczyn najlepiej nadaje się dla wampira. Zostawcie lajka, jeśli chcecie kolejną parę. I nie zapomnijcie o subie, bo inaczej wszystko przegapicie.
A na to masz jakiś żart?
Tu potrzeba uderzenia.
O, cześć przyjaciele! Miałem już okazję poznać waszą koleżankę. Widzimy.
Wyobrażacie sobie? Mamy ze sobą tyle wspólnego. Oboje kochamy książki, naukę i nudę.
Brachu, co z tobą? Jestem w szoku! Dopiero to do mnie doszło! Mamy kolejną gębę do wykarmienia, a lodówka tylko jedna!
Nie martw się, ty i wampir jesteście na innych dietach.
Takich bzdur nie będę nawet słuchał!
Zapomniałeś, że jest wampirem?
Nie interesuje go nasze jedzenie. Dla niego to my jesteśmy jedzeniem. Racja! A ja tak się bałem. Uff. Czyli, że mogę was ugryźć?
Nie.
Nie.
Nie wyglądasz na zaskoczoną. E, bo wiedziałam?
Skąd?
Blada skóra, brak odbicia w lustrze, kły? To oczywiste. A dlaczego my tak na to nie wpadliśmy? Odpowiedziałabym, ale nie chcę was stawiać w niekomfortowej sytuacji.
Kurde, znowu zagadka.
Przypomniałem sobie, Grzesiek też wraca. Macie jakieś łańcuchy?
Ambidextrose, teraz na R.
Ritaksja, dla ciebie na A. W jakim języku oni w ogóle rozmawiają?
Myślałam, że po prostu wymyślają słowa.
Szczerze swoje kły do mojej dziewczyny.
Twoja dziewczyna zarywa do mojego wampira?
Twojego?
Chcesz, żeby był z Julką?
Nie, zabieraj go sobie.
Mazdak, teraz na K.
Krew.
To zabierz od niego tą pijawkę mózgową.
Próbowałem, ale nie umiem.
To się postaraj bardziej.
To idź i sama spróbuj.
Tak, jasne. Ludzie, spotkanie!
Cały czas tu byliście?
Nie jestem pewna. Nieważne. Chodźmy wszyscy na spacer na zewnątrz.
Po co? Tam jest gorąco, duszno i nudno. O, tam jest lepsze Wi-Fi!
Ej, oszukujesz! Nie, głośno tupałaś. Byłam cicha jak myszka. Aha, ta, która zjadła słonia. <laughs> Biedny wampir siedzi sam w domu. Przecież on też chce się z nami bawić. Tylko że on i słońce nie są przyjaciółmi. Musi być jakiś sposób, żeby go wyciągnąć na zewnątrz. Niech przestanie być wampirem?
Nie muszę tam iść. A ja mam inne informacje. Powiedzieli mi, że tylko ty jesteś smutny i kazali zabrać ze sobą. Mam uczulenie na światło słoneczne. Mocne? Płonę na nim. Tak, to problematyczne. Może po prostu zostanę w domu? Nie, to się nie uda. Nie mogę, tam jest słońce. Przecież nic ci nie zrobi. Jak to? Jak ty na nie nie patrzysz, to ono ciebie też nie widzi. Nie sądzę, żeby w tym przypadku się to sprawdziło. Sprawdzimy. Aaaa!
Five minutes later.
Chyba się pali. Pięknie płonie.
Twój sposób w ogóle nie zadziałał. Mój? A więc tu jesteś? Niestety. Co robiłeś pod stołem? Starałem się przeżyć. A to co? Twój bilet na zewnątrz. A mogę go zwrócić? Nie pękaj, wszystko będzie dobrze. Już wcześniej mi tak mówiono, tylko wszystko wyszło na odwrót. Piorun nie uderza dwa razy w to samo miejsce. Już udowodniono, że uderza. Wystarczy uwierzyć w starą teorię. Zapraszam. Nie za często oglądasz programy kulinarne, prawda?
Ja czaruję.
I jakieś sukcesy?
Sukcesem jest to, że jeszcze wszyscy żyjemy. Co ty przyniosłaś? Nie prosiłam o to. Tylko że nalegały na to zasady bezpieczeństwa i zdrowy rozsądek. Udało się!
Powinienem zapytać co?
Teraz jest pochmurno i możesz wyjść na zewnątrz.
Co ja wam zrobiłem, że próbujecie mnie zabić?
Chcemy ci tylko pomóc.
Odprawić mnie na drugą stronę?
Udało się! No tak, możesz, jeśli chcesz. Albo nie możesz, nawet jeśli bardzo chcesz. Życie to totalne rozczarowanie.
Tada!
No i co to jest?
Kostium przeciwsłoneczny w pełni chroni przed promieniami słonecznymi. Więc teraz możemy razem grać i się bawić.
Nie palę się!
A to postęp.
Łap! Podwórko i ja nigdy się nie dogadamy. Odsuńcie się, jestem uzbrojony! Spokojnie, przybywamy w pokoju.
Nie będziemy cię już wyciągać na dwór.
Tym bardziej, że nawet dla nas tam jest za gorąco.
A tu jest chłodno. A tu jest nawet przytulnie. Zawsze wiedziałam, że w głębi duszy jesteś szczurem. I mówi to smarkaty guziec. Dziewczyny, ile można? Tak czy inaczej dotrzymamy ci towarzystwa.
Próbowałeś tu posprzątać? Wszystko wygląda tu w porządku. A ja myślałem, że to krety mają zły wzrok.
Może to po prostu decyzja projektanta? Chcesz powiedzieć, że projektant też był ślepy?
Straszne. Może zagramy w coś razem? Znam jedną grę. A co to za gra? Nazywa się...
Co, zapomniałeś?
Nakarm wampira.
Ludziska, wymyślcie jakiś sposób na wyciągnięcie wampira. Jak sami widzicie, nie lubimy jego gier. Może siła lajków mu pomoże. Pośpieszcie się i zostawcie. I zostawcie suba dla dobrej zabawy. A!
Uuu, racja. A ja już? Co?
To znaczy... <laughs>
Może sama spróbujesz?
Tak, jasne.
To idź i spróbuj.
<laughs> Tak, jasne.
Może sama spróbujesz?
Hmm, tak. <laughs>
Nie bój żaby, wszystko będzie dobrze. Zrobię tak jak Jean-Claude Van Damme. Huo!
Dawaj, Julka. <laughs>